Adam Małysz, proszę Państwa. O Boże, co ja mam <laughs> powiedzieć, już sam nie wiem. Adam Małysz, Adam, trzymaj się i leć, leć jak najdalej, jak najdalej potrafisz. Pięknie, pięknie, Adam, trzymaj się! Znakomicie. Proszę Państwa, patrzmy, delektujmy się, jak skacze Adam Małysz. To jest na razie pierwsza seria. Ileż to było? dziewięćdziesiąt osiem i pół metra. O pół metra dalej niż Ammann. No i teraz czekamy na sędziowskie noty. Jeszcze nie wyświetliły się na tablicy. Ale noty są niskie. Noty są niskie. Będzie ha- za Hannawaldem. Mimo że najdalej skoczył. dziewięćdziesiąt osiem i pół metra jest tuż, tuż za Hannawaldem i za Ammannem, który prowadzi. A więc pierwsza trójka po pierwszej serii to jest Ammann, Hannawald i Małysz. A potem trzy punkty za Małyszem jest Ahonen i za Ahonenem Lindström. Tak to wygląda.